Siemanko moi drodzy, ja jestem Lechu, to kolejny odcinek na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, zanim przejdziemy do losowania, bo jak się już po tytule filmiku spo- możecie spodziewać, będą to wyniki konkursu, to opowiem jeszcze kilka rzeczy, o które byście się zapewne zapytali. Nie było filmików długo, nie było filmików długo, dlatego, ponieważ nie miałem ich kiedy kręcić. Może inaczej, miałem kiedy kręcić, ale ich nie kręciłem, bo miałem do roboty inne rzeczy. Ale jest znowu filmik i znowu będą regularnie wrzucane filmiki. Tak więc jeszcze ogólnie opowiem o kilku zmianach, jakie nastąpią na naszym kanale. Znaczy, no, nastąpią, tak, nastąpią. Chciałem, że nastąpiły, ale one się jeszcze nie nastąpiły, więc trochę by to dziwnie brzmiało. Tak więc będziemy więcej gier nagrywali. No, w ogóle możecie pisać w komentarzach, jakie byście chcieli, żebym gry nagrywał, bo wiem, że w ogóle na początku miałem zamiar, żeby kanał był głównie tylko z grami. Aż w końcu nagrałem jedną grę i to jeszcze tak trochę lipa była z tą serią. I na tym się skończyło, bo trochę mnie te vlogi wkręciły. No ale kurde, razi mi trochę słońce. Ale szkoda, że słońca nie ma, tak w ogóle. Dobra, słabe wytłumaczenia mam, cicho. No więc tak, to już myślę, że z tych spraw organizacyjnych byłoby na tyle. Tak więc mamy tutaj pudełko, gdzie... Cicho. Gdzie mam po prostu wasze niki, karteczki z waszymi nikami, tak więc wezmę sobie tylko jakoś to wszystko ułożę, bo mam jedną rękę niesprawną, więc trochę mi się będzie nią źle losowało, więc sobie tylko po prostu telefon ułożę, tak więc zabieram się do losowania. Okej, możemy zaczynać, no więc pudełeczko mam tutaj, więc wezmę sobie bardziej tak dam, żebyście widzieli pudełeczko. Losuję. Niech będzie tutaj ktoś z brzegu. No więc osobą tą jest Karol Och, tak wiem, brzydko piszę, bo się mi nie chce. Karol Och, z Karolem akurat ze szkoły go znam, to się z nim skontaktuję w szkole i podkładeczkę dostanie. To odkładam. Następna osoba. Ok. Tu mamy jakąś karteczkę. Czyli tak, Karol wylosowany został jako osoba, która będzie brała udział w filmie. Nie, nie będzie brała udziału w filmiku, tylko będzie dostanie podkładkę, a druga osoba, czyli osoba, która będzie brała udział w filmiku, to trochę mi się posklejało, bo tam mi się super glue wylało do tego. Ale to nic.
Sandra Swoboda, Sandra też znam ze szkoły, więc też się tam w szkole skontaktuję i jakiś filmik nagramy. Tak więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji kanału. Tak chyba pierwszy raz żebrzę. No, miałem, miałem zamiar w ogóle nie żebrać. Dobra, mniejsza <laughs> już, cześć. Okej, zanim jeszcze zakończymy ten odcinek, chciałam powiedzieć, że teraz jest... No teraz już jest prawie dwieście subskrypcji, a y, nasze konkursy będą co sto subskrypcji mniej więcej robione, tak więc ten, y, ten konkurs będzie już uznany jako konkurs za dwieście subskrypcji, tak więc dziękuję, z mojej strony to na tyle, cześć!